Wszyscy potrzebujemy dobra, potrzebujemy miłości. Więc ty po drugiej stronie nie różnisz się ode mnie. Tak samo działasz najbardziej na baterie słoneczne, na światło i na to dobre słowo. I na tą miłość. Nie tylko w okresie świąt wielkanocnych. Dzień dobry, dzień dobry. Naturalna kuchnia się kłania, tym razem z tej przestrzeni blisko nieba, bo już słońca nam potrzeba. O, nawet nie czuję, jak rymuję. <laughs> Moi drodzy, jesteśmy, no właściwie jesteśmy w okresie zmiany czasu na letni, co bardzo mnie cieszy, bo tak naprawdę my bardzo mocno działamy na baterie słoneczne, te świetlne. Słońce nam jest potrzebne nie tylko ze względu na witaminę D, ale to się wydarzy dopiero od maja, ale przede wszystkim na światło. Nawet jak jest zimno, a nagrywam to w momencie, kiedy pada grad właśnie za oknem, to, to prawda jest taka, że po prostu potrzeba nam światła. I ja zawsze mówię, że w naszych szerokościach geograficznych powinniśmy dostawać medal za to, że dajemy radę tak długo, właściwie pół roku, w większości przez takie, no, szare właśnie chmury, ale nie dajemy się, nie poddajemy. I ta różnica pomiędzy dam radę, a nie dam rady jest olbrzymia i o tym niebawem będziemy mówić także na kanale. Ale dziś, ponieważ to jest taki odcinek, moi drodzy, no w pewnym sensie troszkę świąteczny, <laughs> bo już jutro Wielkanoc. Mi się zawsze Wielkanoc kojarzy z tym, że rodzimy się na nowo, że jest ten okres zmartwychwstania, że Mama Ziemia rodzi się na nowo, żeby dać nam te skarby natury, o których pisałam właśnie w moich książkach Naturalnie. Ale też zawsze kojarzy mi się z takim hasłem zakwitaj, gdzie cię posadzono. Tak jak patrzę na te tulipany u mnie w ogródku, czy krokusy, one po prostu potrafią zakwitnąć, słuchajcie, w takich przestrzeniach, że to jest niewiarygodne. Czasami nawet jak mamy betonozę, której bardzo nie lubię, ale na przykład beton, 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 to trawa potrafi pomiędzy tym betonem wyrosnąć, chociaż tam troszeczkę jej natura jest niezwykła. Natura ma wielką moc, natura ma siłę, natura potrafi nas uzdrawiać. Ja wczoraj, słuchajcie, po kilku dniach spędzonych w hotelu, gdzie mm, intensywnie pracowałam, gdzie nie miałam możliwości wejść tak właśnie bliżej natury, to pierwsze co, o czym pomyślałam, to jechać właśnie do natury, do lasu i tam już poczułam po prostu, jak jestem napełniana, napełniana tak od środka. Moi drodzy, ja też, yy, ponieważ wielokrotnie do mnie piszecie i też piszą i pozdrawiam bardzo serdecznie osoby z zagranicy, bo ja sama wiele lat spędziłam za granicą, więc wiem, jak to jest i łączę się z wami tutaj duszą i sercem i pozdrawiam serdecznie. Pytaliście mnie o moje książki, które tak de facto z tą wiedzą, która tam jest przekazywana, czyli pięć tych książek naturalnie, One są bardzo uniwersalne, no bo mówią o świecie natury, o zdrowiu, o skarbach natury i nie tylko. Natomiast zaszły zmiany, bo moje wydawnictwo się zamknęło, przechodzi na digitalizację, a ja wolę być taka, wiecie, analogowa, książkowa, bo dla mnie książka to jest po prostu energia, to jest papier, to jest... Ja codziennie wieczorem idąc spać czytam książki i po prostu nawet dwie strony, to, że ja dotykam książkę i czuję jej energię, czytam, to jest po prostu niezwykła moc. Dla mnie książki mają taką wartość. Ja nigdy nie przeczytałam żadnej książki takiej w formie elektronicznej i tak dalej. Po prostu książka to jest książka. Ja mam ją dotknąć, poczuć po prostu i pobyć z nią, a nawet z nią zasnąć, co zresztą właśnie często robię. Natomiast, moi drodzy, ponieważ wydawnictwo się zamknęło, ale książki są nadal dostępne, są głównie dostępne w jednym miejscu, natomiast tak de facto nie ma już pierwszej części. Nie ma tej pierwszej części najstarszej, oj, napisanej dziesięć lat temu. Ja będę w tym roku nad nią pracować, nad wydaniem nowym, poszerzonym. Może uda mi się ją przetłumaczyć także na inne języki, więc tej książki nie ma. Jakieś pojedyncze sztuki są w komorze normobarycznej na Wilanowie, więc jak ktoś będzie, to zapraszam. Natomiast pozostałe cztery są i są dostępne w sklepie Nikalab. Ja tutaj pod materiałem y, dam Wam link. To jest ten sklep y, z wspaniałymi witaminami, y, a także bazami przede wszystkim dla kobiet, ale witaminami dla dzieci i tak dalej. Więc tam te książki znajdziecie również w pakietach. I druga część książki, tu jest dużo o ziołach, tu jest druga część, jeśli chodzi o skarby natury i tych odcinków, tych, tych rozdziałów jest bardzo dużo. Od właśnie melisy, także chociażby dyni, przez gorczycę, bazylię, kardamon, kumin, kolendrę, kozieradkę, melisę, oregano, melisy mówiłam, mięta pieprzowa, rozmaryn, szałwia, bratek, lawenda, nagietek, nagietek, o którym mówiliśmy właśnie z Natalką, wrzucę Wam jeszcze raz odcinek o nagietku, czyli o kwiatku małych dzieci. Właśnie nawet miałam na stole tą książkę, jak z Natalką z Tyma Herbs się widziałyśmy i miałam powiedzieć, że tu w tej książce jest cały rozdział o nagietku. Ale co jest ważne, tutaj w tej książce macie rozdziały, czyli opisane ym, tematy, jak chociażby na przykład o kaszy gryczanej, dlaczego ta kasza gryczana niepalona jest lepsza od palonej, ale oprócz tego, że jest bardzo dużo treści, to zawsze każdy rozdział kończy przepisem, czyli macie wartość dodaną, bo do danego rozdziału macie też dołączony przepis. Dlaczego ja o tym mówię? Dlatego, że w sklepie Nikalab macie te książki i ten sklep też wysyła ym, do krajów Unii Europejskiej, więc mamy taką sytuację, że te osoby, które mieszkają też w wielu miejscach Starego Kontynentu, mogą te książki um, otrzymać i zamówić, dotrz- dotrą one do Was, a wcześniej nie, nie zawsze było to możliwe. I teraz jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Moi drodzy, tych książek już nie zostało zbyt dużo z tych nakładów poprzednich i w momencie, kiedy ja będę robić ich dodruk, a będę powoli nad tym pracować, to one już niestety nie będą miały tej ceny okładkowej sprzed dziesięciu lat. To jest po prostu niemożliwe, no bo wiemy, co się wydarzyło w kontekście inflacji i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli ktoś się waha lub komuś brakuje którejś części, a myślicie o tym, żeby to zrobić, to też tak zupełnie od serca Wam y, o tym mówię z troski, bo też rozumiem, że czasy są wymagające, że po prostu no, cena tych książek już niestety nie z mojej winy, <laughs> czy z mojego powodu, nawet nie lubię słowa wina, nie z mojego powodu, tylko ze względu na to, co się wydarzyło, będzie inna. Trzecia część i tu jest resztka, słuchajcie, ich zostało chyba trzydzieści sztuk. Naturalnie w kuchni, czyli macie przepisy, całą książkę o przepisa- z przepisami, sześćdziesiąt przepisów na zdrowie, wykorzystujących skarby natury i w każdym przepisie też na dole macie troszeczkę informacji, na przykład dlaczego mięta, dlaczego kumin, dlaczego głóg, dlaczego na przykład y, imbir warto dodawać do potraw i tak dalej, czyli takie właśnie podpowiedzi. Ta książka myślę, że będę, będzie pierwszą po pierwszej części, która najszybciej się skończy, bo zostało myślę, że trzydzieści, jeśli dobrze pamiętam, trzydzieści sztuk. Kolejna, która jest już na wykończeniu, jak... Nie, to nieładnie zabrzmiało, która się kończy, to jest Naturalnie dla zdrowia, troszkę jeszcze jej mamy, czyli rozmowy z terapeutami. Myślę, że książka bardzo bliska memu sercu, bo to jest moja wędrówka po świecie zdrowia, do zdrowia. Dlatego też we wstępie zawsze Wam mówię, że napisałam: szukajcie swojej naturalnej drogi do zdrowia, cierpliwie, z pokorą i z miłością. To jest książka, która, w której zawarłam rozmowy z terapeutami, lekarzami, którzy stanęli na mojej drodze, którzy mi wielokrotnie pomogli, też w okresie, kiedy dokuczała mi choroba z autoagresji, endometrioza, ale pomogli mi całościowo, holistycznie, czyli lecząc nie tylko ciało, ale lecząc i ducha. Jest rozmowa z Małgosią, moją terapeutką, jest rozmowa z Jolą, yy, mistrzynią, jeśli chodzi o terapię krzyżowo-czaszkową, jest pan Leszek, chirote, chiropraktyk, jest osteopata, Łukasz i mnóstwo, mnóstwo. Jest terapia blizn naturalnych po, po operacji. Pokochaj swoje blizny. Każda blizna ma swoją historię i to jest twoja historia. To jest historia tego, co przeszłaś, przeżyłaś. To jest historia twojego zwycięstwa. Więc zupełnie inaczej my, kobiety, możemy spojrzeć na te blizny. I to jest rozmowa z Anią Głowacką, u której ja z kolei mm, byłam kilkanaście razy na takim manualnym uwalnianiu wzrostu, wzrostów po, po zabiegach, po laparotomii. Więc dla mnie książka, nad którą wylałam najwięcej łez, takich łez oczyszczających, bo zawsze wam mówię o tym, że, że łzy są ważne, że mm, żebyście nigdy ich nie chowali do środka, żebyście pozwalali sobie na to, żeby po prostu tą duszę od tego, co żeśmy tam do środka zapakowali, uwalniać. Ciało też, bo uwalniamy duszę i ciało. Że po prostu mówi się o tym, że Ciało krzyczy, dusza płacze, że, że to jest takie bardzo ważne, żeby po prostu te łzy płynęły i ze wzruszenia, i z radości, i takie łzy oczyszczające. To jest taki piękny czas, właśnie ten czas, taki nawet jeśli chodzi o kwestie religijne, Wielkanocy i tego, że za chwilę będziemy rodzić się na nowo i przyjdzie wiosna i Mama Ziemia nam pokaże, ile może urodzić i jak pięknie potrafi nas karmić i że to wszystko po prostu przemija. I trudne momenty też przemijają i blizny też można uwolnić. Również przez łzy, o czym ja tu piszę w tym rozdziale, dla mnie niezwykle, niezwykle ważnym. Ostatnia książka na ten moment, piąta. <laughs> Mówię na ten moment, bo, bo myślę, że jeszcze kiedyś usiądę do biurka i napiszę. Napiszę trochę więcej, tak jeszcze z głębi duszy, od serca. Natomiast piąta książka Naturalnie Ziołowo jest po to, żeby Was zabrać w taką przestrzeń ziołami pachnącą. Tu są przepisy, sześćdziesiąt przepisów na zdrowie z wykorzystaniem ziół. Tu jest pierwszy i ostatni rozdział, czyli o poranku i wieczorem, po które zioła sięgać. Dlaczego właśnie po te, jak pokrzywa o poranku, dlaczego po lipę, werbenę, rumianek i wiele innych lawendę sięgamy wieczorem. A po drodze jest jeszcze oczywiście koktajle, są jeszcze zupy, są jeszcze śniadania, obiady, więc jest tych przepisów sześćdziesiąt z wykorzystaniem ziół. Ja miałam tą wielką możliwość i radość zgłębiać wiedzę dotyczącą ziołolecznictwa w Instytucie Medycyny Klasztornej. Uczyłam się także medycyny ajurwedyjskiej, więc to wszystko ze sobą połączyłam po to, żeby był to taki właśnie poradnik, jak po te zioła sięgać. Zresztą mamy tutaj cykl właśnie z Natalią, naszą kochaną z Tyma Herbs, więc co jakiś czas też się spotykamy, bo ja kocham łączyć, to zresztą w tych książkach też jest mnóstwo właśnie łączenia wiedzy, ludzi, tych ludzi, którzy patrzą w tą stronę, w stronę natury i to jest najpiękniejsze. Ja bardzo nie lubię sama, sama. Nie, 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 moi drodzy, to my wiemy, że ja lubię pójść sama do lasu, po to, żeby posłuchać, co mówi moje serce i dusza, co mi tam szepczą do ucha. Ale razem możemy zdecydowanie więcej. Razem możemy się wspierać, razem możemy rozganiać te ptaki smutku. Ja zawsze mówię, nie możemy zabronić ptakom smutku latania nad naszymi głowami, ale możemy zrobić wszystko, żeby nie uwiły w tych głowach sobie gniazda. A drugi człowiek może nam w tym pomóc. Edukacją, inspiracją, złapaniem za rękę i wprowadzeniem na scenę życia. Dobrym słowem, pamiętajcie, proszę Was o tym, jak ważne jest mówienie dobrych słów o drugim człowieku. Żebyście nie mówili źle, dlatego że skracacie swoje telomery, końcówki chromosomów. To jest bez sensu. To naprawdę to nie jest gra warta świeczki. Ja zakładam, że te osoby, które mnie oglądają, Pragną. <laughs> Pragną, żeby ich życie było lepsze, zdrowsze, pełniejsze, bardziej wartościowe, więc też proszę te wszystkie osoby, które potem zostawiają komentarze, moi drodzy, bo jeżeli przychodzicie zostawić dobre słowo, to wydłużacie swoje telomery. Jeżeli przychodzicie pomądrzyć się, ale tak wskazując, próbujecie się mądrzyć w ten sposób, żeby umniejszyć drugiemu człowiekowi, to po co to robić? Po co sobie to robicie? Po co sobie skracacie właśnie to życie w pewnym sensie, skracając sobie, no nie pracując nad tym, żeby te telomery wydłużyć. Po co? To nie ma sensu, moi drodzy. To nie ma sensu. Poza tym, jeżeli ktoś kiedyś, a jest już tych osób sporo, zgłębi kwestię takiej psychologii, to wie doskonale, że tak de facto w momencie, kiedy my mówimy źle o drugim człowieku, to też mówimy z poziomu swoich braków. Dlaczego? Ja wiem, ja to wiem, że my wszyscy najbardziej pragniemy miłości, że często tam jest taka pustka, ale nie szukajmy jej w ten sposób, że będziemy mówić o dru- źle o drugim człowieku, licząc na to, że w ten sposób się dowartościujemy, licząc na to, że w ten sposób się lepiej poczujemy. Moi drodzy, energia tak nie działa. Moja babcia świętej pamięci mówiła, która mnie wychowywała: dziecko, co zasiejesz, to zbierzesz, a jak po- masz powiedzieć coś złego o drugim człowieku, to nie mów wcale. Pragniesz powiedzieć coś dobrego? Wykrzycz to całemu światu. Cały świat potrzebuje dobra. Wszyscy potrzebujemy dobra. Potrzebujemy miłości, pomocy. Idę po moc, pomagając drugiemu człowiekowi. Więc ty po drugiej stronie nie różnisz się ode mnie. Tak samo działasz najbardziej na baterie słoneczne, na światło, na światło w postaci tej energii i na to dobre słowo. I na tą miłość, i na tą wdzięczność, i na tą radość. To o tym to jest. Nie tylko w okresie świąt wielkanocnych. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Kłaniam się, dziękuję za Was, dziękuję za wszystko. Dbajcie o siebie. <laughs> Dbajcie o siebie. A. A. I pamiętajcie postscriptum, że jest taki jeden obowiązek, który jest bardzo często przez nas zaniedbywany, czasami nawet w święta, czyli święte nic nie robienie. Odpoczywajcie, odpoczywajcie.